Hejka kochani, dzisiaj jesteśmy na zamku Krzyżtopór i zapraszam Was do oglądania. Chodźcie ze mną.
Witamy w Krzyżtoporze, w siedemnastowiecznym zamku, który kiedyś był większy niż Wersal. Serio, trzysta sześćdziesiąt pięć okien, jedno na każdy dzień roku, pięćdziesiąt dwie komnaty jak tygodni, dwanaście sal jak miesięcy i cztery wieże, bo przecież pory roku też muszą mieć swoje miejsce. Krzysztof Ossoliński nie oszczędzał. Szklany sufit z akwarium nad jadalnią? Był. Lustra dla koni? Były. Minimalizm nie znał gościa. Dziś to już ruiny, ale z klimatem. A podobno tutaj nawet duchy mają swoją rezerwację. Jednym zdaniem, zamek Krzyżtopór, historia, przepych i szczypta szaleństwa.
Trasa zwiedzania piwnic tylko dla odważnych. Ja niestety chyba nie jestem odważna.
A na koniec pan trójniak, elegancki, słodki, dojrzały i wcale nie chodzi tutaj o wujka z wesela. To miód pitny, który powstaje z jednej części miodu i dwóch części wody.